Chcę Wam pokazać dzisiaj niesamowity produkt, jakim jest ten peeling eksfoliator, ale to za moment. Teraz pokażę Wam coś, co już sobie nałożyłam na twarz, ale że się nagrywałam wcześniej wspaniałym mikrofonem, który nie połączył się, a pokazywało, że się połączył, nie było dźwięku, więc jeszcze raz. Więc przed chwilą nałożyłam sobie to wspaniałe nawilżające serum do twarzy na oczyszczoną właśnie skórę i powiem Wam, jest to niesamowite serum, to nie tak się otwiera. <laughs> Jest to niesamowite serum, które naprawdę poprawi nawilżenie skóry, także tutaj, jeżeli masz ochotę się więcej dowiedzieć, napisz do mnie. Do tego nałożyłam sobie właśnie te dwa produkty, czyli krem do twarzy głęboko nawilżający, do skóry właśnie suchej, przesuszonej, problematycznej, z takimi właśnie, no, naczynkowej, tak? Skóra, która po prostu jest trudna, bo jest przesuszona, także to polecam bardzo. Polecam Wam bardziej ten krem jak te, które używacie z sieciówki. Słuchajcie, zaufajcie mi, tamte są nic nie warte. Ten ja mam od połowy września, teraz się właśnie skończył, także zobaczcie ile miesięcy. Tutaj do tego mam jeszcze taki krem do okolicy oczu, powieki, kurze łapki, bardzo dobry właśnie cienie pod oczami. To wszystko tutaj Wam się zregeneruje, dziewczyny, panowie również, ale przechodząc właśnie do tego kremu, nagram zaraz o tym drugi film i oglądaj koniecznie, subskrybuj. Po wszystkie pytania do mnie napisz, jeżeli masz jakiekolwiek, ja Ci doradzę, zapisz się u mnie, będziesz mieć zniżkę i zobaczysz, że na mieście te produkty będą droższe po zapisaniu się do mnie, a jak u nas. I tu masz jakość i pamiętajcie jedno, tak, takie zdanie usłyszałam ostatnio, to nie zapamiętujemy ceny, tylko zapamiętujemy jakość, dlatego wszyscy pamiętają, jakie to są dobre produkty. No, pozdrawiam, czekam na wiadomości. Teraz Wam opowiem o tym produkcie. Jest niesamowity, naprawdę świetnie czyści, takie bardzo fajne, ostre drobinki są. Także odżywi, nawilży, delikatnie złuszczy właśnie skórę twarzy. Naprawdę, ja jestem bardzo zadowolona. A co go wyróżnia? Przede wszystkim złuszcza mechanicznie i enzymatycznie. Drobinki żożoby i enzymy owocowe usuwają martwe komórki skóry, nawilży, regeneruje, nie podrażnia skóry. Ma przede wszystkim naturalne składniki bez mikroplastiku i agresywnych substancji chemicznych. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo ważne. Tutaj mamy żel aloesowy, który jest głęboko nawilża, łagodzi podrażnienia, wspomaga regenerację skóry. Mamy enzymy bromelaniny.
Bromelainy. Słuchajcie, to jest w ananasie i to jest w ogóle coś, co odpowiada za to, że się nie chce tak jeść, bo to jest taki właśnie wypełniacz. Także on właśnie rozpuszcza martwe komórki skóry, wspierając jej odnowę. Mamy tutaj ekstrakt z papai, który działa enzymatycznie, wygładza i rozjaśnia skórę. Do tego olej z nasion słonecznika, który odżywi, regeneruje skórę, chroni przed wysuszeniem. Dlatego właśnie jak go użyłam, nie czułam podrażnienia, mnie nie wysuszyło, nie miałam czerwonej skóry. Usuwa to martwe komórki naskórka, rozjaśni skórę, oczyści pory, wspomaga redukcję kolagenu, zwiększa skuteczność dalszej pielęgnacji. Słuchajcie, panie, które robicie makijaż codziennie, to będzie rewelacja. To świetnie wyczyści właśnie tam wszystkie zagłębienia w skórze. Także jest odpowiedni do każdego typu skóry, także tej właśnie wrażliwej, dla osób z cerą tłustą i trądzikową, ponieważ pomaga oczyścić pory skórne i sprawdzi się także dla skóry suchej i dojrzałej, złuszcza bez podrażnień. Mam skórę właśnie dojrzałą i skórę suchą, także naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. Także tutaj sobie nakładamy, masujemy minutkę, dwie, spłukujemy, używamy tak może 2 razy w tygodniu i może raz w tygodniu, to już zależy, prawda, od tego, jak nasza skóra potrzebuje, jakie ma wymagania. I jeszcze tak na szybko, że właśnie jest bez mikroplastiku, ten mechanicznie i enzymatycznie złuszcza, nawilża, regeneruje i słuchajcie, efekt gładkiej skóry jak u Bobaska. No to także jak chcecie zamówić, to piszcie do mnie.